Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii Kobiecym Okiem. W dzisiejszym materiale chciałabym pomóc Wam w podjęciu decyzji. Soundbar czy może kino domowe? Moim celem jest wskazać Wam, które z tych rozwiązań sprawdzi się lepiej w zależności od sytuacji i na co zwrócić uwagę, by dokonać właściwego wyboru. Zatem teraz intro i zaczynamy.
Like these frozen melodies.
Zapewne wielu z nas staje przed takim wyborem, wcale niełatwym, a mianowicie wybrać soundbar czy raczej kino domowe. To pytanie zadaje sobie każdy, kto oglądając w domu filmy czy słuchając muzyki, chce po prostu czerpać z tego maksymalną przyjemność. A do tego potrzeba jakości. Oczywiście mam na myśli dźwięk. Właśnie zarówno soundbar, jak i kino domowe nadają się do oglądania filmów, seriali, kanałów telewizyjnych i słuchania muzyki. Choć akurat w tej ostatniej kwestii przypisywania muzycznej jakości soundbarom zdania są podzielone. Na pewno ważne jest, żeby o ostatecznym wyborze zdecydowały Wasze potrzeby. Jest wiele osób, które dźwięk oferowany przez soundbary określi mianem bardzo dobrego, również przy odsłuchach muzycznych. Każdy jest jednak inny. Czym w takim razie różni się jedno rozwiązanie od drugiego i kto powinien się nim zainteresować? Pochylmy się nad tematem. Zacznijmy od soundbara, który jest jednym z najprostszych sposobów na poprawę jakości dźwięku w Waszym telewizorze. Najważniejsze w tym przypadku jest to, że soundbar zajmuje bardzo mało miejsca, więc jeśli nie macie zbyt dużej powierzchni w mieszkaniu, to będzie to dla Was dobre rozwiązanie. To też urządzenie naprawdę łatwe w konfiguracji. Mamy zatem już drugi argument. Na pewno też odczujecie różnicę w jakości dźwięku. Wypadają znacznie lepiej niż głośniki telewizyjne. To, co jeszcze przemawia na korzyść soundbarów, to fakt, że nie wymagają zbyt wielu przewodów do działania. W większości przypadków wystarczy kabel zasilający i sygnałowy z telewizora, najczęściej w postaci przewodu H D M I lub optycznego. Soundbary to bardzo zgrabne urządzenia o podłużnej budowie, często obite bardzo przyjemnie wyglądającą tkaniną, która pełni rolę maskownicy. Jeśli chodzi o kolory, to najczęściej spotykamy się z czernią, bielą i odcieniami szarości. Praktycznie każda belka pozwala na zamontowanie jej pod telewizorem albo ustawienie na szafce R T V. To typ urządzenia, które wygląda lekko, nie rzuca się mocno w oczy i na pewno dobrze wpasuje się w przestrzeń ścianki telewizyjnej. Chcąc odpowiedzieć na pytanie zadane na początku tej sekcji, myślę, że o soundbarze powinien pomyśleć każdy, kto szuka szybkiego i nieinwazyjnego sposobu na dobry dźwięk w pokoju.
Teraz przejdźmy do drugiej opcji, czyli do kina domowego. Otóż za pojęciem kino domowe stoi cały zestaw urządzeń i okablowania, co niestety wymusza wygospodarowanie znacznie większej niż w przypadku soundbara ilości miejsca. Tego typu rozwiązanie obejmuje więc amplituner, czyli mózg całego systemu, do którego podłączymy w zależności od modelu co najmniej pięć głośników. Dwie duże frontowe kolumny mające największe znaczenie, głośnik centralny odpowiedzialny za dialogi oraz dwa tylne, efektowe. Dodatkowo, aby wzbogacić wrażenia odsłuchowe, można dodać opcjonalnie subwoofer oraz dodatkowe głośniki boczne czy też sufitowe. O tym, jak wybrać amplituner kina domowego, opowiadał już mój kolega Dawid. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, zapraszam do obejrzenia tego filmu. Jak więc widzicie, taki system oznacza dużo więcej elementów, dla których musimy znaleźć miejsce w naszym salonie. A co za tym idzie? Kable. Będziemy mieć dużo kabli do poprowadzenia, a te nie zawsze możemy poprowadzić tak, jak chcemy. Szczególnie gdy mieszkanie jest już po remoncie. Wówczas trzeba najczęściej sporej gimnastyki, aby przewody głośnikowe nie psuły wrażeń estetycznych. Warto jednak pamiętać o tym, że z tych dwóch rozwiązań to jednak kino domowe da nam bardziej przestrzenny dźwięk, taki, który sprawi, że poczujemy się jak na sali kinowej. Ważnym atutem takiego systemu jest także to, że podłączone do niego kolumny głośnikowe możemy precyzyjnie dopasować do swojego gustu i wybrać takie brzmienie, które nam najbardziej będzie odpowiadać. Ponieważ większość kolumn i głośników centralnych można kupić w zestawie w jednym kolorze, na przykład orzechowym czy czarnego dębu, jest zatem duża szansa, że całość dopasujemy indywidualnie do naszych potrzeb, także pod względem kolorystycznym. Zatem system kina domowego to droga pozbawiona kompromisów. W tym przypadku idziemy na całość i możemy uzyskać najlepsze efekty. Musicie jednak pamiętać, że to też wybór z reguły bardziej kosztowny i angażujący pomieszczenie w większym stopniu. Soundbar poleciłabym osobom, które pomimo niewielkiej ilości miejsca w domu czy mieszkaniu chcą poprawić jakość dźwięku z telewizora i cieszyć się miło spędzonym czasem podczas seansów filmowych. Belka nie zawsze musi też oznaczać pójście na jakiś ogromny kompromis, jeśli chodzi o obsługę standardów dźwięku przestrzennego i coraz częściej pojawiają się na rynku modele obsługujące technologię Dolby Atmos. Dobrym przykładem jest Bowers and Wilkins Panorama trzy. Soundbary to ich kolejna zaleta. Ze względu na swoje niewielkie rozmiary często wykorzystuje się je także na przykład w sypialni. Trzeba jednak podkreślić, jeśli tylko dysponujecie odpowiednio dużą przestrzenią oraz jeśli to jakość i przestrzenność dźwięku, a także możliwość jego swobodnego dopasowania do własnych preferencji są dla Was priorytetem, powinniście wybrać raczej kino domowe, które dzięki większej ilości głośników zapewni Wam dużo mocniejsze wrażenia.
Jeśli jednak wciąż nie wiecie, jaką decyzję podjąć i na który system się zdecydować, wówczas najlepiej spotkać się z ekspertem w najbliższym salonie Top Hi-Fi. Umawiając się na takie spotkanie, koniecznie weźcie ze sobą rzut pomieszczenia, w którym planujecie zainstalować soundbar lub kino domowe. To da naszym pracownikom pełny ogląd i pomoże zaproponować urządzenie najlepsze do Waszego wnętrza. Na koniec zachęcam Was też do sprawdzenia na własne uszy, jak gra wybrany przez Was sprzęt audio. Warto umówić się na odsłuch w najbliższym salonie Top Hi-Fi. Tam, jak już wspomniałam, eksperci dobrego brzmienia doradzą i pomogą wybrać idealne słuchawki, głośniki czy całe zestawy nagłośnienia. Dużo cennej wiedzy znajdziecie także na stronie internetowej w w w kropka top hi fi kropka p l i dostępnej tam strefie wiedzy. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Kobiecym Okiem. Trzymajcie się. Cześć!